Siemano, z tej strony ja, Fortniter, a dzisiaj jest kolejny odcinek z Minecraft Survival. No i dzisiaj akurat spróbujemy zrobić dom, choć to nie będzie, choć to nie będzie łatwe. Chciałem powiedzieć, że to nie będzie ła- za łatwe. O Boże, już, już nas tu jakieś potwory atakują na sam start. No super. No, tak. Jeszcze wybuchnij, no. O, nie! Żartowałem! Boże. O nie! No i umarłem. Nie no, super. Po raz pierwszy, pierwszy raz już widzowie umarłem w tym odcinku. Moim zdaniem będzie dużo umierania w dzisiejszym odcinku, więc naprawdę przygotujcie się na to, że niezbyt będziemy my tutaj za bardzo grać, bo no właśnie, dlatego. Nie, ja ustawię time time set day. No, ustawię set day, dlatego, bo widzowie, nie miejcie do mnie pretensji, że ja ustawiłem set day i w ogóle, no bo po prostu ja z nimi bym nie mógł wytrzymać. Ała. A po co mi to mięso? E, dobra, ja spróbuję teraz pościnać drzewa, ale strasznie dużo jest tu tych, tych. No. Dzisiaj spróbujemy sobie zbudować jakiś dom. Ale na początku te standardowe rzeczy. Nie! Wybuch! Jaki ten świat jest niesprawiedliwy. Po prostu ja nie mogę. Widzowie, weźcie, napiszcie w komentarzach, czy podobał wam się e, ten wczorajszy odcinek. Link będziecie, w ogóle będziecie mieli gdzieś, nie wiem gdzie, będziecie mieli gdzieś tam us, będziecie mieli link e, do poprzedniego odcinka, będziecie mieli w komentarzach do poprzedniego odcinka link. A teraz trzeba sobie stworzyć tak. Kilof najważniejszy. Ale do budowania domu najważniejsze tak naprawdę jest siekierka.
Ona jest najważniejsza do budowania domu, bo nią bardzo szybko, bo siekierą można szybko sobie o tu wykopać drewienko i tak dalej. No i ta siekierka naprawdę jest bardzo potrzebna. Dlatego widzowie, pamiętajcie, że... Ale widzowie, musicie na... zapamiętać najważniejszą rzecz w Minecrafcie. Ym, najważniejszą rzecz o Minecrafcie trzeba zapamiętać, czyli... Uwaga, uwaga, trzeba... Na początku zawsze trzeba zbierać drewno. O, creeper. O Boże. O nie, umarł. O nie. Jestem najgorszy. Nie umiem w ogóle nic robić. Chodź, zabijemy świnkę. X D. No nie jestem mordercą. Jestem mordercą. I się źle z tym czuję. Zabiłem świnię. Jadwigę zabiłem. Jest, umarł. Nie wiem, widzowie, co my będzie... Gdzie my zrobimy w ogóle le, y, domek? Chyba w skale na razie. Na razie to, to domek chyba będzie w skale. Ale na pewno nie w tej. Na pewno nie w tej skale. I to gwarantuję, że w tej na pewno nie, dlatego, bo po prostu tutaj będzie się spa- by spełniło się mega dużo mobów. Więc na pewno nie, te, nie w tej skale. O Boże. E... Boże, widzowie, ja naprawdę jestem ułomny. Tyle bym powiedział wam. Jestem po prostu ułomny. Wczorajszy odcinek moim zdaniem chyba dobrze wyszedł, bo nie wiem. Poza tym ja się czasami naprawdę jąkam, więc... Mhm. I nie wiem, co ja mam zrobić.
No bo po prostu jakby nie rozumiem. Wiem, o co chodzi w Minecraft Survival, ale w ogóle od innych youtuberów to wziąłem, bo inni youtuberzy często też grają w Minecraft Survival, a z tego powodu, że ja jestem tu nowy, to ogolimy to. A teraz to zetniemy. Takie piękne ogolone. A takie ogolone to będzie dla takie, no takie bardziej ozdobne to ogolone będzie. Bardziej dla ozdoby tego domku. O Boże! E, widzowie, jakby co, to nie jest tak, że ja po prostu, e, nie wiem, e, nie to, że e, nie będzie w ogóle żadnych live'ów, tylko widzowie, mm, jakby ja jeszcze nie potrafię robić live'ów, bo jestem tak naprawdę początkujący, no i tak dalej. A, y, też polecam, je, jeśli ten, ten gu-, czerwony guzik na dole jest jeszcze y, ten, no jest jeszcze czerwony, to koniecznie musisz go kliknąć, żeby stał się, żeby po prostu stał się czerwony, to wtedy zobaczysz, że i musi, i postaramy się, widzowie, dobić ym, piętnaście łapek w górę. Co ty masz? Aha. Mm, dobra, ja nie mam. Sadzonkę tropikalną za pięć szmaragdów. Panie, panie, pan przesadza. Do widzenia. X D. Na razie mi to odcinki nie wychodzą, co nie? O Boże, nie. Na pewno nie w tej skale. W tej skale. Nie.
O Boże. Yy. Nie no, dobra, czyli jednak nie zrobimy domku w skale. Musimy, zróbmy jednak taki normalny domek, przyzwoity. Nie w skale. Normalny, przyzwoity domek. Boże, ile powiadomień mi przyszło, ja. E, chodź owca. E, X D. Co ja w sumie próbowałem, co ja w sumie próbuję zrobić? W ogóle ja od chyba nagrywania na tym YouTubie czasami mam już depresję. X D. Bim bom. A ja... Dobra, widzowie. E, Boże, nie wiem w ogóle, co ja robię. Czekajcie, ustawię team set day. Dlatego, bo my musimy tutaj na początku dokończyć dom, później dopiero mogą nam się tu spawnić potwory, kurde, bo będę w czarnej pupie. W czarnej dupie będę. Dobra, widzowie, na razie tutaj to są początki domku. Mam nadzieję, że mi wyjdzie ten <laughs> odcinek i że uda nam się jakiś dom tutaj uskórać. Uda nam się jakiś domek stworzyć tutaj i tak dalej, bo... No. O Boże, nie!
Ała, muszę coś zjeść. To boli. To boli, jak tak się spada, widzowie, naprawdę. Boże. Będę musiał wtedy iść teraz pościnać. I tego tu nie powinno być. To powinno być tutaj, tak po pierwsze. X D. Co ja robię? Nie tak. No. Tak to będzie wyglądać. O Boże. Nie wiem, na razie chyba mi nie wychodzi ten domek. Na razie chyba nic tu z tym domkiem nie uskóram. No, ale muszę powiedzieć, że no na razie to podbijanie YouTube'ów, e, pod, podbijanie YouTube'ami nie idzie. Więc naprawdę, jeśli chcecie, żebym, nie wiem, żebym był dobry na YouTubie, nie wiem, żebym na przykład, e, nie wiem, miał tysiąc subskrypcji, to naprawdę kliknijcie tamten szary przycisk subs, tamten czerwony przycisk subskrybuj i musi stać się szary. Wtedy mnie wspomożecie. Każdy zrozumiał? X D? Jakby, no nie wiem w sumie, co ja tym chcę uzyskać.
Okej, mam nadzieję, że mi wyjdzie ten domek. I weźcie mnie naprawdę nie krytykujcie, bo to, bo to jest bardzo obraźliwe. Ale ja na to w sumie i tak nie zwracam uwagi, bo mam tu gdzieś, ale jednak później mi wtedy zabronią y, nagrywać, więc naprawdę weźcie mnie, nie hejtujcie, nie w ogóle y, nie róbcie takich rzeczy, bo niektórzy przez to mogą popełnić samobójstwo, bo naprawdę to dla niektórych jest taki ból, że niektórzy popełniają samobójstwa, widzowie. Naprawdę nie powinniście nikogo hejtować, bo yy, broń Boże jeszcze po prostu yy, ten, ktoś popełni samobójstwo i będzie wasza wina. Więc mam nadzieję, że to trafiło do głowy hejterów, bo naprawdę ja nie chcę, żeby ktoś umarł z na przykład twojej winy, tak? Bo ja naprawdę, no, mam nadzieję, że naprawdę wbijecie tutaj, nie wiem, tak ileś to, nie wiem, wybie, na, niech najle, em, niech mój najwierniejszy obserwujący, znaczy jakby ten, który mnie ogląda codziennie, na każdym streamie, z-, znaczy no, każdy odcinek, który każdy mój odcinek oglądał, to niech napisze, e, ten, to niech napisze, em, ile powinno być tutaj pod tym filmikiem łapek w górę. A i <laughs> dokończyliśmy już nasz, na, nasz piękny dom już jest, został dokończony, a trzeba tam jeszcze trochę pola zasadzić. No i tak dalej. Y, więc jeszcze tutaj zrobimy to takie mini pole jakby. Gdzieś tutaj. Prawda? No i co widzowie, chyba na tym będziemy kończyć. Albo w sumie... O Boże. Teraz jeszcze nie pamiętam. O Boże, nie. Źle.
Czy to było tak? Nie? O Boże. Co ja robię? Dobra, widzowie, wiecie co? Ej, ale w sumie zrobimy jeszcze skrzynkę. X D. E, dobra, widzowie. Wiecie co? Chyba na tyle dzisiaj, na tyle, tyle chyba dzisiaj, na dzisiaj już chyba starczy, więc... Pa, widzo, pa widzowie, widzimy się w następnym odcinku Minecraft Survival.